Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Myślę, że Paulina już się z Wami przywitała, ponieważ ona już od godziny jest w Katowicach, a ja dopiero teraz. W poniedziałek umawiałyśmy się co do nagrywania i jakoś tak wyszło, że obie mamy zajętą środę, czyli dzień dzisiejszy, ponieważ ja dzisiaj na 10 mam paznokcie, a ona dzisiaj na 9 miała fryzjera. Więc taki zbieg okoliczności. Niestety nie mogłyśmy razem do tych Katowic jechać, ponieważ ona musiała tutaj być godzinę wcześniej. A mi się nie chciało wcześniej wstawać, więc jechałyśmy autobusami osobno. Ubrałam się nieadekwatnie do pogody, myślałam, że jest cieplej. Nie wzięłam czapki i jest mi zimno. Tragedia. Dobrze, że z busa do moich paznokci jest naprawdę niedaleko, jakieś 5 minutek, więc aż tak bardzo nie będę marznąć. Już widzę bramę, w którą zaraz wejdę. Moje paznokcie aktualne są takie białe kropeczki. Zastanawiam się, jak będą wyglądały kolejne, te, które mi Olia zrobi dzisiaj. Nie mam na razie pomysłu. Będę musiała wymyślać na poczekaniu. No i mamy to, kochani. Nie było planów, więc zaskoczenia tym razem też nie było. Powiedziałam Oli, że może na moich paznokciach stworzyć co tylko jej się podoba. Dałam jej dzisiaj wolną rękę i kochani, wyszło tak. Moim zdaniem paznokcie mam zjawiskowe, mniej delikatne niż zwykle, bo ja za wzorkami ogólnie to nie przepadam, ale stwierdziłam, że raz na jakiś czas mogę zaszaleć. A co tam? Trochę koloru w te szare dni się przyda, aby nabrać trochę energii życiowej. Więc właśnie mam czerwony z wzorkami. Hał, hał, piesek na mnie zaszczekał. Hał, hał, coś mu się nie spodobało. Nie wiem, co Paulina robi, bo się do mnie nie odzywa. Wywołałam ją na Instastory, ale mi nie odpowiedziała, więc nie wiem. Chciałam się zapytać, czy może byśmy pojechały razem w tym samym czasie, ale nie dała mi odpowiedzi. Spróbuję do niej po prostu po staremu zadzwonić.
Normalnie to mnie gardło tak bolało.
No mega, mega bardzo.
Spotkałyśmy się, kochani, w Galerii Katowickiej. Aha, a czy widzowie w ogóle wiedzą, że ty tymczasowo nie mieszkasz u nas z nami?
Znaczy ja mówiłam na Instagramie, ale nie wiem, czy na vlogu. Jest taka sytuacja, że teraz pomieszkuję u Kevina, zamieniliśmy się, więc u rodziców bywam tylko przelotem i widzimy się, no tak raczej rzadko, a jak już się widzimy, to tak na chwilkę, żeby ponagrywać, zjeść coś razem i jadę do domu.
No w niedzielę byłaś na rosołku.
Do domu! Do domu!
Do domu.
Do domu!
Do domu.
Oh my god. No i dzisiaj przypadkowo spotkałyśmy się w Katowicach.
Znaczy nie, no myśmy się już zgadały wczoraj chyba, nie? Jak się umawiałyśmy, nie?
Tak, wczoraj się zgadałyśmy, że ja jadę do fryzjera, ona na paznokcie, ale nie wiedziałam, że uda nam się razem wrócić. Myślałam, że dłużej tam posiedzę u Klaudii, no i tak wyszło, że
No. No. Że jedziemy do domu razem.
tak, jedziemy do domu.
Znaczy ja do swojego, a ty do swojego.
A ja do... Nie no, nie, to nie jest mój dom. To nie jest mój dom, ja tylko pomieszkuję u Kevina i jego mamy.
Dobra. Aha, i chciałam jeszcze powiedzieć... Aha, no bo ja właśnie o tym domu. No bo ja właściwie zaczęłam tego vloga, chociaż myślałam, że ty go zaczniesz, ponieważ wyruszyłaś tutaj do Katowic godzinę przede mną.
No tak, i zaspałam na busa. Miałam 7:16, 7:17, 7:18. Pojechałam tym trzecim ostatnim. Gdyby nie korki, to ja bym nie zdążyła, bo na autobus, bo mój przyjechał szybciej, ale drugi, ten autobus, którym jechał do Katowic, jechał z drugiej strony i tam była bardzo korkowana część, więc no posiedziałam sobie jeszcze tak z 10 minut na przystanku.
A.
Ale byłam tak ledwo, serio. Także wysiadłam na przystanku i bym po prostu wsiadła do busa, ale się spóźnił, więc gituwa.
Aha, aha.
No i wstałam rano, 6:50, a budzik był na 6:00. Nie mam pojęcia, jak to zrobiłam, że wyłączyłam te budziki, ale wiesz, ile spałam dzisiaj w nocy? 4 godziny. Poszłam spać o 2:00, wstałam o 4:00, jak Kevin wychodził do pracy, potem chwilę nie wstałam i wstałam o 6:00. Więc dzisiaj nie dziwię, że nie zaspałam, no ale zdążyłam, wyszłam z psami, dałam im jeść, umyłam zęby, kosmetyki spakowałam do torebki, pomalowałam się u Klaudii, <laughs> żeby były ładne rezultaty, żeby ładne zdjęcia porobić, tam filmiki, no i TikToki i...
Jak zwykle? Dobra, to reakcja na żywo.
Wow!
Znaczy ona już widziała.
Tak,
<laughs>
szaleństwo.
Co to jest za blokada?
No, ostawiłaś ostrość, no, zablokowałaś to.
A. No i dobrze, w sumie ostrość jest ważna na vlogach. Tutaj nasze drogi się rozchodzą. Paulina jedzie do Kevina, a ja jadę do domu. Także do jutra.
Dokładnie. Do jutra.
A ja, kochani, jestem taka słabiutka jakaś. Ledwo dojechałam, szczerze powiem.
Jakaś jelitówka mnie złapała. W ogóle mam jakieś dreszcze. Czuję się koszmarnie. Także jak tylko dojadę do domku, znaczy wstąpię jeszcze do apteki, kupię sobie jakąś smektę albo coś. Pojadę do domku i będę chyba cały dzień leżeć. I dochodzić do siebie. Nie wiem, co mi jest. Jakieś takie osłabienie mnie dopadło. Mam nadzieję, że to nic poważnego, nic takiego, co będzie mnie trzymało przez kilka dni.
Jestem właśnie w Silesii w Katowicach i robię sobie urodzinowy prezent. Jest dzisiaj piątek, 24 lutego, a ja urodziny mam 27. Z tym, że 27 w pracy będzie i Kevin, który jest tutaj, i mój tata, więc stwierdziłam, że z Kevinem poświętuję sobie dzisiaj. I właśnie idę sobie kupić urodzinowy prezent. I tutaj koszyk pełen, ale to pełen różnych przeróżniastych zagranicznych słodyczy oraz piwa bezalkoholowego chyba z Harry'ego Pottera. Tak przynajmniej wygląda, tak jest to piwko bezalkoholowe, oczywiście stylizowane. Będzie test albo na YouTubie, albo na TikToku, albo i tu, i tu, jeszcze zobaczymy. Jak mówiłam, dzisiaj jest szalony dzień. Oprócz tego, że pół dnia sprzątaliśmy, to jeszcze dzisiaj byliśmy w Katowicach. Mogliście widzieć urywki filmów. Byliśmy w Katowicach po to, żebym zrobiła sobie prezent urodzinowy ode mnie dla mnie. <laughs> Kochani, kupiłam sobie prezent urodzinowy, znaczy prezenty, bo to jest kilka rzeczy, za prawie 7000 zł. Ale pracowałam, odkładałam, nie szastałam pieniędzmi ostatnimi czasy, raczej się mnie kaska trzymała, więc mogłam sobie na to pozwolić. Kochani, kupiłam Apple Watcha serii albo generacji ósmej, nie znam się na tym. Jest on cały czarny, to jest chyba ta najtańsza wersja, jeżeli chodzi o te ósemki. Zapłaciłam za niego razem z ubezpieczeniem 2758 zł. Ale to nie jest jedyny prezent, ponieważ kupiłam też sobie konsolę Xbox. Nie wiem, czy to jest ta najnowsza, chyba tak. Ale była w ogóle w super promocji, bo do tej konsoli była dołączona stacja ładująca do padów oraz dodatkowy pad. Więc na tej konsoli mogę grać razem z Kevinem. Pościągamy sobie, pokupujemy gry, które są po prostu dla dwóch osób. I oprócz tego, kochani, gwóźdź programu. Znaczy no, może to jest najtańszy zakup na dzisiaj, ale jest, oh my god, marzyłam o tym od tygodnia, serio. Gra Hogwart! Rozumiecie to? Będę grała jako jakaś postać w Harrym Potterze i będę sobie biegała po Azkabanie, po w ogóle całym Hogwarcie, no ja jaram się max, serio. Za wszystko zapłaciłam prawie 7000 zł. Xbox wraz z grą wyszedł mnie 3198, więc z jednej strony nie ma dramatu, bo wiem, że kupiłam wartościowe rzeczy i tego jest dużo i są to fajne rzeczy, fajne produkty, no ale z drugiej strony 7000 trochę boli. Wiem, że nie każdy sobie może na to pozwolić, ale wiem też, że strasznie dużo osób ma konsolę i grają. Ja też chciałam do tego grona dołączyć, bo ostatnia konsola, jaką miałam, jako dalej ją ma, bo ona działa, to Xbox 360. W Lombardzie to chodzi teraz po 200 zł razem z grami, <laughs> a z Kinectem może 400. Także no to jest moja jedyna konsola, którą w życiu miałam. Ten nowszy Xbox jest drugą. Czemu Xbox? Bo wyszła fajna promocja. PS5 wyszedł mi po prostu dużo drożej, stąd Xbox. Nie należę do jakiejś grupy osób, które lubią PS-a albo Xboxa. Jest mi to obojętne, byle dobrze działało, byle była fajna grafika i byle działało na tym Hogwart i Naruto, bo ostatnio grałam w Naruto w takiej bijatyki, było super. Więc to są moje dzisiejsze zakupy. I jest godzina prawie 18, a ja jadę do Krakowa na noc do mojej koleżanki, bo jutro mam poprawkę z historii. Mówiłam Wam, że nie zdałam tydzień temu. Czy 2 tygodnie temu to było? O Jezu, 2 tygodnie temu, ale to szybko minęło. 2 tygodnie temu oblałam historię. Dzisiaj mam poprawkę. Nie dzisiaj, jutro mam poprawkę, dzisiaj jadę do Krakowa, a jutro z Krakowa o 5 coś jadę do Warszawy, żeby na 9 być na miejscu, no i żeby zdać tam historię. No powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy mi się to uda, ale mam nadzieję, że tak. W razie czego wezmę warunek i warunek już muszę zdać, bo nie chcę, żeby mnie wywalili ze studiów albo żebym powtarzała rok, bo wtedy się powtarza rok albo przedmiot, nie wiem, w każdym razie chciałabym zdać. Trzymajcie za mnie kciuki. Historia jest ciężka, jest, o Jezus, straszna jest na studiach historia. Nie, trzeba bardzo dużo rozumieć, strasznie dużo pamiętać, no i <laughs> to ten przedmiot idzie zdecydowanie najgorzej. Nie ma maty, więc jest super, matematyki bym po prostu nie zdała. No, z historią jest szansa, ale zobaczymy. Znajomi, którzy są na studiach, powiedzieli mi: student bez warunku to nie student. <laughs> Więc może dam radę. Trzymajcie kciuki. Ja się zbieram do Krakowa i odezwę się już prawdopodobnie z pociągu. No a jeżeli chcecie unboxing tych rzeczy, to będzie on albo na TikToku, albo na Reelsie na Instagramie. Jeszcze nie wiem, <laughs> ale na pewno go nagram. Jest 18:48, ja zaczynam swoją podróż. Zaraz mam busa na centrum Rybnika, z Rybnika pociąg do Katowic, z Katowic pociąg do Krakowa. Śpię właśnie u mojej koleżanki Klary, a później o 5 pociąg do Warszawy, no i o 9 poprawka z historii.
Jestem już w Katowicach, zatrzymałam się po kawkę i jestem po prostu bezmózgiem, głupolem. Przykładałam cały czas telefon do tego. Tutaj, o. Ale nie wcisnęłam start na ekranie, więc nie umiałam zapłacić. I stałam tak chyba z 7 minut, zastanawiałam się, co mam zrobić, żeby to działało. Serio. W ogóle mega spoko ten automat, bardzo ładnie wygląda. Jestem już w pociągu, mam kawkę, zaraz muszę poprawić makijaż, stan mojej cery, jakbyście pytali. O, jest właśnie o taki. Jest gorzej niż gorzej, ale <clears throat> no muszę to przetrwać, to wszystko przez stres. No i poprawię sobie make-up i odezwę się z Krakowa.
Ja mam pytanie do Was i do Ciebie. Czy dzisiaj jest piątek 13?
Nie. A co się stało?
<laughs> Wyobraź sobie, że nie wzięli nam śmieci z kosza.
Niemożliwe.
No możliwe, bo Ci o tym mówię teraz.
Ale niemożliwe, że nie wzięli, ale czemu nie wzięli?
No właśnie nie wiem czemu. I to już jest kolejny raz. Zawsze z Draco
Nic nie robi.
nic nie zrobił, bo to już myślałam, że kolejny po prostu efekt 13 w piątek, czyli dzisiaj. Chociaż dzisiaj nie jest 13 w piątek, ale jest piątek. Może dlatego, że jest piątek. To już jest kolejny raz, kiedy nam nie wzięli śmieci albo gdy są jakieś problemy z braniem śmieci, z odbiorem śmieci.
Odbiorem śmieci.
Trzeba po prostu ich pilnować. Jak wiemy, że dzisiaj będzie odbiór, no to musimy po prostu zaglądać w okna i sprawdzać, czy na pewno nam wszystko zabierają. Oczywiście były worki położone przed domem luzem, które wzięli, bo dzisiaj brali segregowane, ale z kosza, który jest żółty i w którym były plastiki, już nie wzięli. No i teraz dopiero przyjadą za miesiąc.
No.
A dzisiaj jest piątek. I dopiero teraz to zauważyłam.
No.
I nie wiem, co z tym faktem <laughs> teraz.
No. Nic, musisz czekać do poniedziałku i tam zadzwonić. A dopiero w poniedziałek.
Ja pinkole. Nikt nas nie przygotował do takich problemów z odbiorem śmieci. Gdy <laughs> mieszkaliśmy na blokach, takich problemów nie mieliśmy.
I widzisz? Potem się dziwisz, że ludzie śmieci wywożą do lasu.
No właśnie.
Nie jest to złe. Jest to złe, że wywożą do lasu, ale człowiek ma też swoją cierpliwość. Płacisz za odbiór śmieci i zawsze jest jakiś problem.
No.
No to mam blisko do lasu, to spakuję i wyniosę.
Tym bardziej, że... Spróbuję tutaj się jakoś doświetlić. Tym bardziej, że w styczniu przyszedł nowy rachunek i nowy terminarz i okazało się, że śmieci nam będą brali rzadziej, dużo rzadziej.
Rzadziej. Dużo rzadziej.
Piszcie, kochani, czy wy też macie taki problem, bo wcześniej zabierali nam, jakoś wychodziło, że 2 razy w miesiącu, nie?
Co 2 tygodnie, co 2 tygodnie, co 2 tygodnie, co 2 tygodnie, co 2 tygodnie.
Co 2, co 3 tygodnie, a teraz raz na miesiąc, więc nie dość, że musimy te śmieci gdzieś przechowywać, to jeszcze nam kosza nie kicha.
Nie opróżnili.
Piątek 13.
No.
A o tym, że dzisiaj jest piątek 13, bo właściwie nie doszłam do tego, mówię Wam dlatego, że dzisiaj mam po prostu koszmarnego pecha. Dzień zaczął się tym, że rozsypałam kawę. Potrzaskał mi się kubek. Co tam jeszcze było? Weszłam na wagę i okazało się, że po około 6 tygodniach schudłam jedynie kilogram, a to pewnie dlatego, że od wtorku czy środy mam jakąś jelitówkę, więc niewiele jem. Jestem totalnie osłabiona, więc dlatego też niewiele nagrywam. I po prostu wszystko ze mnie zeszło, <laughs> więc chyba stąd ten kilogram. A jak wiecie, naprawdę dość, dość intensywnie, chociaż nie tak intensywnie, no bo w tym tygodniu byłam tylko w poniedziałek na treningu, w zeszłym tygodniu z racji tego, że miałam miesiączkę, też byłam tylko raz na treningu. I w sumie na 2 tygodnie byłam tylko 2 razy na treningu, albo ewentualnie 3. No to wcale nie jest jakiś tam wielki wynik. No ale wcześniej na te treningi chodziłam, dietę trzymam, nie jem słodyczy, nie jem przekąsek, nie jem chipsów, trzymam w ryzach kalorie, ale okazuje się, że 45 plus ma już swoje prawa i tych wyników, o które walczymy, nie widzimy tak szybko. Więc stwierdzam, że dzisiaj jest mój pechowy dzień. Piszcie, kochani, w komentarzach, jak Wam minął ten piątek. Czy też jest tak pechowo, czy jakoś przechodzicie go łagodniej? A tak, żeby dopełnić całą historię tego piątku 13, to dzisiaj podaliśmy odczyt do PGNiG i okazało się, że zużyliśmy jakoś wyjątkowo dużo gazu, mimo tego, że Paulina u nas nie mieszka w tym czasie, to zużyliśmy tego gazu dość sporo i rachunek też jest naprawdę duży. Więc to już przysłowiowy gwóźdź do trumny. Mam nadzieję, że u Pauliny trochę lepiej.
No i kochani, jestem już w Krakowie, bezpiecznie dotarłam, bez żadnych komplikacji, ani nie było opóźnień, ani też nikt mnie nie zaczepił, więc czuję się totalnie bezpiecznie. I idę właśnie do Klarci, bo już na mnie czeka.
Pora spać, kochani. Jak widzicie, nałożyłam na twarz grubą warstwę kremu. Niech te wszystkie składniki sprawią, że moja skóra będzie nawilżona, odmłodzona, napięta, jędrna, no i będę wyglądała jutro młodo i pięknie. Także trzymajcie <laughs> za mnie kciuki. Kochani, nie było mnie w tym vlogu za dużo, ale trudno, tak czasami bywa. Jelitówka mnie pokonała, po prostu takie całkowite osłabienie, wycieńczenie. Byłam w stanie zrobić tylko jakieś podstawowe czynności, na vlogowanie po prostu nie miałam głowy.
No i z racji tego, że ja już kończę tego vloga, bo Paulina ma chyba inne plany, Paulina chyba jeszcze coś tam będzie do Was mówić, no to ja się z Wami już, kochani, żegnam, idę spać.
Jest głośno, jest tłoczno, jest mnóstwo ludzi. Jest 24 i niektórzy przyjechali dopiero na miasto się bawić, a my jedziemy już do domu, ponieważ jutro mam egzamin i jadę o 5:50 pociągiem do Warszawy i okazało się, że Klarcia jedzie ze mną.
Dzień dobry.
<laughs> Po filmie, po egzaminie idziemy sobie do restauracji, jeszcze z dziewczynami z moich studiów. Chyba, że będą miały inne plany, to wtedy same. Wiecie z moich vlogów, że kocham Kraków. Kocham Kraków. I love you, Kraków. <laughs> Co? Nie dziwię się, bo jest pięknie. Przed chwileczką nagrywałam unboxing mojego zegarka i wrzucę to raczej na TikToka. Tylko że chciałam nagrać, jak się włącza, jak go, nie wiem, jakoś tam aktualizuję i w ogóle. A on się jeszcze nie chce włączyć. Dziadyga. Piję sobie wodę przed spankiem i zaraz idę spać. W sumie mamy 2 godziny spania. Mam nadzieję, że wstaniemy.
No, ja też mam taką nadzieję. Będzie ciężko, będzie ciężko.
Trzymajcie kciukasy. Będzie ciężko. Odezwiemy się do Was za 2 godziny, jak już wstaniemy o 4:00. Się myć włosy, ogarniać się, bo 5:50 mamy pociąg, tak?
40, już sprawdzę. Kraków, Warszawa. 5:56.
Nie jest aż tak źle. Ile się jedzie od ciebie?
15 minut. No ale fajnie, żebyśmy wyjechały tak z 20 minut wcześniej.
A, to gituwa. No.
Nawet wcześniej, 25 minut wcześniej.
Mhm.
Żebyśmy doszły i w ogóle i...
Tak, zdecydowanie jestem za.
No.
To idziemy spać.
Tak. Koniecznie.
Bye.
Dobranoc!
Godzina 5:46, jesteśmy właśnie w Galerii Krakowskiej, idziemy na pociąg. Zegareczek ogarnęłam, więc jest już na mym nadgarstku. Klarcia jest ze mną, prowadzi, bo wie gdzie iść. To ona jest dzisiaj przewodnikiem. Mówię, że to ty dzisiaj jesteś przewodnikiem w Krakowie. Ja mogę cię oprowadzić po Warszawie, mniej więcej. Na pewno po Pałacu Kultury, bo tam mam studia. Tiski, obie zamawiamy soczek pomarańczowy i w ogóle zostało tylko dwa. Dwa ostatnie, to akurat dla nas. Zdrówko, Tumblr Girl z 2014 roku. Kochani, jesteśmy obie zdyszane, bo ledwo zdążyłyśmy na pociąg. Byłyśmy na peronie pierwszym. Okazało się, że pomyliliśmy pociągi i nasz pociąg był na piątym. Więc miałyśmy strasznie mało czasu, bo 2 minuty na to, żeby przebiec z pierwszego na piąty.
4 perony do przebiegnięcia.
A nie wiem, czy byliście na dworcu w Krakowie, ale jest mega, mega, mega obszerny. Ale jesteśmy w pociągu, już się niczym nie stresuję. Nakładam wałek, który mi kupiła Klara na głowę.
<laughs> Żeby mi się ładnie zakręciła grzywka. Chociaż już i tak jest taka... No tylko, że to jest takie zbyt bardzo nie wiadomo co.
Szanowni Państwo, w trakcie podróży otrzymają Państwo napoje. Dodatkowo podróżnym w klasie pierwszej dedykowana obsługa WARS zaserwuje przekąski. Wszystkie dania są przygotowywane na miejscu na bazie świeżych produktów, dlatego czas oczekiwania może wynieść do 30 minut. Ponadto w wagonie numer 3 mogą Państwo skorzystać z oferty gastronomicznej WARS. Osoby udające się do tego wagonu proszone są o zabranie ze sobą biletów oraz odpowiednich dokumentów.
Się oddaję. Ej, nie wiem, czy oglądałaś taką bajkę Kto się?
Na życzenie obsługa WARS może dostarczyć zamówione dania do zajmowanych przez Państwa miejsc.
I oni mieli takie tutaj. Ja może sobie chociaż odpuszczę tutaj, no.
W trosce o Państwa komfort i bezpieczeństwo prosimy o zapoznanie się z treścią informacji zamieszczonych w wagonach.
Wyglądam lepiej? Dramat, jest dramat. Ale dobra, nieważne. Idę się uczyć na historię.